Okej, to ja, <laughs> Klaudia, już. <laughs> Okej, więc...
Hej! To ja Julka.
<laughs> Sorry, moja przyjaciółka mnie... <laughs> Dobra, więc tak, jeśli chcecie...
Klaudia odwala.
<laughs> Dobra, jeśli chcecie się naprawdę pośmiać, to zapraszamy. Obejrzeć film. Hej, co ja ci zrobiłam?
Sama sobie.
<laughs> Okej, zapraszam najpierw żart numer 1. Najpierw ja, potem ty. I to jest... Dobra, tak. Na początku krótki, śmieszny żart. Proszę, Julio.
Tak, to jest śmieszne, ale krótkie.
Ale krótki. Więc tak.
Jedzie baba na rowerze i się cieszy, że jej się po prostu kółka kręcą. Dobra, teraz Klaudia.
Okej. Słuchajcie, zadam wam taką zagadkę. Dlaczego, gdy krasnoludki idą lasem, śmieją się?
Ja wiem, ja wiem!
Odpowiedź ja.
Nie.
Dobra.
Dobra, ty powiedz pierwszą część.
Okej. Bo łaskocze ich mech w...
Jaja!
<laughs> Łaskocze ich mech w jaja! Dobra. O święty Mikołaj. Dlaczego święty Mikołaj jest wesoły?
Bo wie, gdzie mieszkają wszystkie
Niegrzeczny.
dziewczynki. Skamaliście, bo to jest trochę trudne, więc lepiej się na początku wszystko zastanówcie i tak dalej.
Właśnie, bo dziewczynki niegrzeczne to nie chodzi o to, że zostawiają, tylko takie niegrzeczne dziewczynki, wiecie, o co biega. Oh yeah. Okej. Albo jeszcze o tym gołąbie. Tak. Leci gołąb i nagle nasrał ci na głowę. Co wtedy mówisz?
Dziękuję Panu Bogu, że krowy nie latają.
Wiecie, o co chodzi? No bo krowy duże te robią.
Srają.
Duże kupy.
Nazywajmy wszystko po imieniu.
Okej. Czyli duże kupy robią. Więc lepiej, żeby gołębie latały, prawda?
Niż krowy. Tak, więc jeszcze raz powtarzam.
<laughs> Ja nie... Ej, mam pomysł. Zrób śmiesznego w ogóle.
To był
Nie, naprawdę jest żenujące.
Więc, jeśli chcecie obejrzeć ten... <laughs> Co to było? Tak. Karolina, musisz obejrzeć ten filmik. Rozkazuję ci.
Karolina, masz to obejrzeć!
Razem z Zośką. Więc szkoła podstawowa w Zalesiu. Cię zaraz walnę. Więc patrzcie, jaka piłka miała super piżamę. Okej. Ci miśkiem zaraz walnę. Sorry, musimy już kończyć.
Nie, ale czekaj. Jeszcze jeden.
Czy to nie Klaudii Królik?
To nie jest żenujący. Odpowiedź. Czekamy na odpowiedź.
Czekaj.
Czy ten królik jest naprawdę żenujący?
Odpowiedź A. Żenujący. Odpowiedź B.
Nieżenujący.
Odpowiedź C. Nie wiem. Wysyłaj SMS-y pod numer.
Żartuję! Nie, po prostu piszcie komentarze. Czy to jest żenujące?
Czy nie?
Bye! Bye! Żenujący królik.